Dzień dobry wszystkim! Witek, przywitaj się.
Dzień dobry wszystkim!
Nie widać twojej twarzy. Oto, co skłoniło nas do wstania z łóżka. Jest godzina 13 i dopiero <laughs> wstaliśmy. Stwierdziliśmy nawet, że nie opłaca się już robić śniadania, tylko od razu obiad zamawiamy, bo właśnie dzisiaj będziemy zamawiać. Ale właśnie, ja tak nie chciałam tej jemioły tutaj, żeby wisiała sobie. Wisiała przez pół roku, już mi nawet nie przeszkadzała.
Nawet nie pół roku.
Pół roku.
Nie, bo nawet nie całe 5 miesięcy.
Jak nie całe?
Nie całe.
Przed świętami Bożego Narodzenia ją powiesiliśmy.
Tak? No to 5 miesięcy, a nie pół roku.
Tak. Pół roku.
Nie, pół roku to 6 miesięcy.
Pół roku. Ale my ją powiesiliśmy na początku grudnia.
Mhm.
Weź się nie kłóć.
No, no.
No. No i spadła i tyle. Sama wybrała. Idzie do śmieci. Pa, pa, jemioło. Teraz przyszedł czas na jeszcze jakieś takie domowe robótki, powiedzmy. Ja jeszcze jestem w piżamie, niepomalowana, umyłam sobie włosy i zmieniam nam pościel, prasuję, a Witek w tym czasie sprząta królikowi w klatce, wymienia kuwetę. Przyszło nasze jedzonko, już zamówiliśmy. Jeszcze nie pokazywaliśmy swoich twarzy, ale już się ogarnęłam. I zamówiliśmy sobie, o Jezu, rosołki i do tego tak, tu jest suróweczka, widzę. Tu jest... Aha, tu są chyba ziemniaczki pieczone i kapusta zasmażana. Żeberka. Żeberka tak ładnie wyglądały tam na zdjęciu, a tu tak mizernie.
No bo niestety tam są bardziej wyeksponowane.
No.
No.
Tak. Ale jak byliśmy tam, to chyba też podawali takie ładniejsze.
No tak, ładne, takie wielkie, no.
Takie wielkie. O, rosoły.
Rosół.
Tutaj też drugi rosół, ale ładnie zapakowane.
No tak, fancy.
No.
I co? Kapusta?
I moje schaboszczek i ziemniaki.
Nie. I zawsze jest tak, że Klaudia jak zamawia, to zamawia lepsze. Bo ja myślałem, że będę miał te duże żeberka właśnie.
Ja też, bo wiecie, zawsze jest taki wielki pasek podawany na desce, no a że na wynos teraz można, to dali takie maluteńkie. Odpakujemy sobie. Najpierw rosoły zjemy.
Tak, najpierw rosoły.
Moglibyśmy przelać, ale nie chce mi się myć naczyń.
A patrz, ja mam marchewki. Co? Dawaj.
Magowy smak.
No.
Rosło coś nie ten. Ma smak magii. A ja nie znoszę magii.
Ja unikam. Nie przeszkadza mi jakoś bardzo, ale unikam. Jak ognia.
Patrzcie, jak ładnie to wygląda.
Ładnie.
Ładnie.
Podoba mi się. Myślałem, że na talerzu jakoś więcej tego mięsa się wydaje.
Surówka.
W tym opakowaniu jakoś tak nie.
No. A pokaż mój talerz.
A to jest twój talerz.
Ja mam typowo chłopski.
Chłopskie, niedzielne jedzenie schabowy i rosół.
No, kocham kapustę zasmażaną, kocham.
Nie.
Bo kapusta była do żeberek, ale my się wymieniamy, a ja kocham.
Ja nie lubię. Ja wam nie pokażę, jak konsumuję, bo ja nie lubię patrzeć, jak ktoś je. Klaudia ma jakiś taki, nie wiem, upodobanie.
Ja kocham! Właśnie, bo ktoś tam ostatnio napisał, że Witek chyba jest ASMR, a chyba ja nie wiem właśnie, jak użyć tego sformułowania, ale że lubię, nie wiem.
Nie, Klaudia jest coś tam, coś tam.
W sensie,
Doznania wzrokowe i słuchowe.
tak, ja uwielbiam oglądać, puszczam sobie takie filmiki, gdzie robią lody tajskie. I tam właśnie są wszystkie te dźwięki, to stukanie, ja to kocham oglądać i uwielbiam patrzeć, jak ludzie jedzą.
No, to ty możesz sobie jeść, a ja nie.
Dlatego mnie to nie brzydzi, ale pewnie niektórych to brzydzi.
No, w sensie...
Ciebie to brzydza na przykład.
No, niezręcznie się czuję, jak mam patrzeć, jak ktoś je. I tak patrzy i tak...
No to tak, to <laughs> okej, ale na filmikach?
Albo sam dziwnie się czuję, bo muszę jakoś tak, nie wiem, uważać albo coś. Nie, ja mówię nawet o filmikach. Ja nie mogę patrzeć, jak ktoś je. W sensie jest mi głupio jakoś tak, nie wiem dlaczego.
Miam kapusta.
Tak?
A teraz jeszcze schaboszczak. Na pewno dobry, bo tu zawsze jest dobry.
Dobry?
Mhm.
No.
To ja spróbuję twojego, skoro ty nie chcesz jeść na wizji.
Dobra. Ja mogę spróbować ziemniaka, bo jestem ciekawy, bo to są takie ziemniaki, które wyglądają, jakby były na oleju smażone. W sensie takim głębokim, tak zanurzone.
No.
Dobre?
Mhm.
Mhm. Spoko.
Ale wolę moje. I daj mi teraz mięso, chcę spróbować.
Proszę, weź sobie tego.
Wow, ale mięciutkie aż.
No, odchodzi nieźle.
No. Pycha.
Tak?
Mhm.
No to już wiecie, jak to smakuje. Ja wierzę Klaudii, że jest pyszne.
W smaku podobny do chipsów, tych co my kochamy, crunch chipsy żeberkowe, o smaku żeberek.
To może mi trochę przeszkadzać, no ale okej.
No problem. Nie, spróbuj, to jest pycha. No to spróbuj.
No dobrze. No. Mogę taki mały kawałek.
Co?
No, jak chipsy.
Ale pycha.
Dobra. No.
Dobra, no.
Mogę już wyłączyć?
Tak, smacznego.
Dziękuję.
Zostało niewiele, ale to dlatego, że nie zmieściliśmy już. I już mnie tak brzuch boli, jestem taka nażarta, bo to nawet nie najedzona, po prostu jestem taka pełna. No i było przepyszne, sekret smaku Kraków. Polecamy. Niam, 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 niam. Pyszne domowe obiady.
Czy wy to widzicie? Outfit w wincie. Matko, idziemy na spacer. Jeszcze nie mam maseczki, bo chcę do was mówić normalnie, ale zaraz sobie założę.
Nareszcie.
I przyciskać już? Albo nie, najpierw pokażemy, dobra. Ja dzisiaj wyglądam tak, oboje jesteśmy tacy rockowi. Więc ja mam spodnie z wysokim stanem, tutaj jest taki pasek, półgolfik, taką kurtkę ze szmateksu za 2 złote i martensy i plecaczek. A teraz ty.
A ja mam skórzaną czarną kurtkę, szary golf, czarne spodnie, czarne buty i jak zwykle śmieci. I maseczkę.
Dobra, jedziemy. I teraz jedziemy!
Tylko nie wiem jeszcze dokąd i gdzie i w ogóle.
No.
Wiemy tylko, że przed siebie.
Tak, jedziemy na spontanie. Najpierw mieliśmy jechać do Lasu Wolskiego, ale ja nie chcę chodzić w maseczce, a nie wiem, czy to jest jako park, czy faktycznie jako las. Dlatego jedziemy przed siebie i tam, gdzie będzie las, tam się zatrzymamy i tam będziemy spacerować.
Tak. Miejmy nadzieję, że nam się uda znaleźć coś w miarę szybko.
Tak.
<laughs> Przed zanim się ściemni.
No.
Dobra, to jedziemy.
Jedziemy. Jak tam, Witold?
Nic, szukamy czegoś, jakiejś drogi leśnej, fajnej, w sensie tak, żeby można było tam zaparkować, żeby był taki mały parking albo cokolwiek. A ciężko jest cokolwiek znaleźć.
Na razie wjechaliśmy do takiej wioski, gdzie nawet nie ma normalnej drogi. Tylko zaraz pokażę wam, o. Tak wygląda, a tam w ogóle jeden pas jakby jest wyjęty z użytku, bo jest ziemia, robią drogę. A te światła to dopiero jak przyjechaliśmy, zaświeciło się na takie słabe czerwone. To Witek, jak coś znajdziesz, daj znać.
Tak. Z chęcią.
Masz już jakiś las?
Nie, o tu jest. Dobra, jedziemy tu, tu, gdzieś dojdziemy.
Aktualnie wjechaliśmy w jeszcze większe wioski. O, zaczyna padać, super.
Właśnie.
Ej, no chamstwo. Chamstwo naprawdę. Zaparkowaliśmy i jak tylko zaparkowaliśmy, to spadł deszcz.
Zrobiła się ulewa. I to taka duża, znaczy duża, no przeszkadzająca w nagrywaniu na pewno. I która może zaszkodzić aparatowi.
Czekamy chwilę.
No, musimy poczekać. Na spontanie znaleźliśmy ten las. Nigdy tutaj nie byliśmy.
Nawet nie wiemy, gdzie jesteśmy, w jakiej miejscowości.
Też nie.
Dlatego trzeba uważać, dobrze, że mamy GPS i sobie oznaczymy pineską, gdzie jesteśmy, żeby potem móc tutaj wrócić. Ale też nie będziemy się daleko oddalać, bo to jest las sosnowy, z tego co widzieliśmy to monokultura, więc to są same sosny i jak Klaudia słusznie zauważyła, strasznie łatwo się tutaj zgubić.
Naprawdę, ale muszę wam powiedzieć, że ja już od tamtego roku proszę Witka, żebyśmy pojechali do takiej monokultury sosnowej, bo ja strasznie zawsze chciałam po takim lesie pochodzić, tego, że u nas są lasy mieszane, iglaste, ale głównie mieszane u nas są, prawda, w Bieszczadach? I są takie pagórki, wzgórza, doliny, a tutaj jest prosto i sosny, same sosny. I zawsze chciałam taki las zobaczyć.
To i tak jest jeszcze pół biedy, bo tutaj przynajmniej są pagórki. Nie jest ten teren taki równy.
No.
Ja byłem w takich lasach, gdzie jest płasko i są tylko oddziały właśnie, takie kwadraty wydzielone.
I jeszcze trawa pomiędzy drzewami, bo ja jeszcze taki bym chciała zobaczyć, gdzie właśnie jest totalnie równo i trawa między drzewami.
No tak. Co to za łania tam chodzi?
Wiecie co?
Co?
Tyle lat chciałam widzieć taki las, nie podoba mi się.
Dlaczego?
No, tutaj nic nie ma, nie wiem, same igły, trochę trawy. Wszystko wygląda tak samo, nie ma na czym oka zawiesić.
Ja zawiesiłem na tobie.
<laughs>
<laughs> No, ale co? No patrz, Klaudia, jak ładnie. Właśnie no.
Tutaj kwiatki nie rosną.
No, nie rosną. Pod nami jest piasek.
A, to ja powiem, bo Witek wam nie chce tego opowiedzieć.
A. Tak?
Dlaczego sadzi... <laughs> Ja nie jestem specjalistą od tego, Witek mi to opowiadał.
Tak?
Dlaczego najpierw sadzi się właśnie takie monokultury, gdzie są tylko drzewa z jednego gatunku? Dlatego, że tutaj nic innego nie wyrośnie. I najpierw sadzi się sosny, które wyrosną na tych piaskach, które tutaj są. I później po iluś latach można pod nimi sadzić na przykład dęby.
Wiecie co? Tutaj można się zgubić. I to tak konkretnie. Popatrzcie się za mnie. Ja nawet jakbym poszedł tam o dalej troszeczkę, to bym nawet nie wiedział, w którą stronę jest samochód, bo tu wszystko wygląda tak samo. W takim lesie to chyba warto szukać jakichś charakterystycznych punktów. Na przykład jakiegoś zwalonego dużego drzewa, chociaż tutaj jest ciężko coś takiego.
Nie ma tutaj jest... Nie wiem.
Ale my mamy ten budynek, który jest tam, znaczy coś, nie wiem co to jest. Więc lepiej trzymać się takiego jednego charakterystycznego punktu, żeby potem wiedzieć, gdzie macie wrócić.
A najlepiej mieć telefon.
No tak, tylko że w lesie nie zawsze ci ten telefon z GPS-em zadziała.
To jest też problem.
To my nie pójdziemy za głęboko.
Nie, za głęboko nie ma co tutaj iść. Zwłaszcza, że pamiętajcie, jak nie znacie lasu, to lepiej za daleko się nie zapuszczać, bo potem może być problem z wracaniem. To my idziemy tam, daleko, 5 km.
Dobra.
Dużo więcej zajmuje.
Wiecie co, my zawsze nagrywaliśmy w 25 klatkach na sekundę i teraz, żeby zrobić slow-mo, Witek wrzucił na 50 klatek i mi się to o wiele bardziej podoba. Pięknie to wygląda. <laughs> 50 klatek!
Ale filmowy look i ładne przebitki musimy nagrywać w 25.
Wiem.
No.
Ale 50 jest ładnie.
Oto mała sosna. Tak się prezentuje. I obok niej jest następna.
A jeśli chodzi o przeżywalność takiej sosenki, to raczej w takiej monokulturze to jest ona znikoma. I właśnie patrzę na Klaudię, która miała się nie oddalać, nie? Bo o tym mówiliśmy. Uhu!
Ej, to jest ciekawe.
Co ciekawe?
To jest słaba słyszalność.
No jest.
W tym lesie. Dlaczego?
Nie wiem.
Poruszyłam tylko tam kawałek i ja ciebie w ogóle nie słyszałam.
Słaba akustyka. W ogóle
Przecież u nas to bym słyszała, nie wiem, po prostu każdy chrzęst. Tutaj nic nie słychać.
jest trochę głupio, bo chcielibyśmy na przykład zmienić kadr, ale nie za bardzo się da, bo każdy kadr wygląda tutaj tak samo.
To jest przerażające. A ja jestem w stanie zmienić tam trochę kadr.
Tak?
Znalazłam drogę!
Jak to drogę?
Tam jest droga.
Ale to normalną czy leśną?
Leśna, no ale jest.
A, okej.
A jej nie widać stąd.
No to chodźmy, no nie widać. Ej, faktycznie tu jest droga. O Jezu, jak telepie na tych 50 klatkach.
Naprawdę? To zmieńmy jednak na 25.
Boże, teraz to już za późno. Będzie poszarpany film. Pół w 25, a pół w 50.
Ale nie, zmień na 25.
Patrzcie, Klaudia znalazła drogę.
No. O, jak fajnie.
Jak widać, 50 klatek szybko nam się znudziło. <laughs> Szybko wróciliśmy do 25.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
No bo przy 50, jak się chodzi z tym aparatem, to bardzo widać każdy ruch.
Strasznie telepie.
Strasznie.
Oczywiście jeszcze coś jedzie, jakiś motor. Jednak las przy drodze to jest takie fajne, niefajne. Jednak u nas jest coś takiego, że jak wchodzisz do lasu, to tam faktycznie jest cicho i nic nie słychać.
Mhm.
Oprócz zwierząt i szumu wiatru w koronach drzew.
I ptaszki.
Co? Będziemy już się zbierać, bo robi się ciemno.
Ciemno, tak już.
Na aparacie nawet tego tak nie widać.
Zadzieram kiece i lecę.
Ale jak tak teraz popatrzyłem sobie, to się zaczyna robić tak mroczno.
Jest ciemno. Mrocznie.
Mrocznie. Tak jak tam patrzysz, to tak niepewnie.
No.
Taki strach cię ogarnia.
Żegnamy się z wami. Mamy nadzieję, że wycieczka wam się podobała. Nam się podobała, ale myślałam, że będzie mi się bardziej podobało w sumie.
No, ja też miałem nadzieję, że to będzie jednak takie właśnie jakieś stare drzewa i tak dalej. Nie, następnym razem trzeba do parku.
Tak.
No.
No, jednak do parku. Po prostu ja nie chciałam w maseczce chodzić.
Ja wiem. Ale fajnie tak poddychać normalnie.
<sighs> Mam katar.
No, <laughs> super Klaudia, fajnie.
<laughs>
No i co? No i tyle, no.
Pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał.
Kliknąć czerwony przycisk subskrybuj.
I dzwoneczek.
No i wchodźcie na nasze Instagramy.
Instagram miszmasz.
Instagram z Piekła Rodem i napiszcie nam w komentarzach, czy wy też już wybieraliście się na jakieś leśne wyprawy, wycieczki albo do jakichś parków poddychać.
Tak. I pamiętajcie, że wszystkie linki są w opisie i zachęcam do czytania opisów.
I pamiętajcie, że jak wybieracie się do lasu, to ubierzcie się cieplej niż my, bo my to tak na nagrania i w sumie jesteśmy bardzo blisko samochodu.
Nie, ale mi było ciepło.
Ale nie.
Teraz mi się zrobiło chłodno.
Ale nie, no właśnie, mi chodzi, że jak się wybierasz z dziećmi i tak dalej, to musisz mieć kurtkę przeciwdeszczową, wodę.
A, dobra, dobra. Pa!
A jak O!
Bo Witek przed chwilą mnie gonił i właśnie w Wilkołakach była taka scena, w takim horrorze pamiętam, gdzie właśnie ktoś uciekał przed wilkołakiem i tak uciekał, uciekał i się nabił okiem na gałąź. I co, jakbym się tak nabiła przez ciebie?
<laughs> Ale ty nie uciekałaś.
Uciekałam.
Te dwa kroki w pośpiechu, w biegu, to było uciekanie?
Tak.
No to daleko byś nie uciekła.
No weź, było z 20 kroków.
Oj, Klaudia.
Mieliśmy już kończyć.
No to skończyliśmy. To będą sceny po napisach. Jak to pooglądaliście, to nam napiszcie w komentarzach.
<laughs>
<laughs> I co? Matka Natura nas wygania z lasu.
Tak, zaczęło padać.
<laughs> Właśnie.
Akurat jak się pożegnaliśmy.
Także niezłe wyczucie. Git, Matka Natura plus. Uważaj.
O nie.
O, szybko do Jezu. My chyba przez kilka lat tyle się nie nabiegaliśmy, co teraz.
No, trochę tak. Co tam?
Umarłam.
Ja nie, ja czuję, że żyję. Jedziemy do domu. Bajo.